Siema, ja jestem Pablo i zapraszam was do pierwszego odcinka z nowej serii yy, pod tytułem Crash Bandicoot trójka. Yy, gra oczywiście nie jest na komputer, tylko na yy, PlayStation jeden, yy, ale yy, ja gram na, ema, na emulatorze P S X. No i yy, nagrywam tą serię teraz, ponieważ Pokemony nie funkcjonują tak jak powinny, więc zastąpiłem ją tą grą. A oczywiście Mafia i J D też się pojawią, ale was nagrałem ten odcinek, żebyście wiedzieli, że będę nagrywał. Więc dobra, zaczynamy. New game. Może niektóre osoby znają tą grę z dzieciństwa. Dla mnie to była jedna z lepszych gier. Znaczy lepszych. No fajna, podobała mi się. Oglądajcie, oczywiście tutaj no, nie po polsku, po angielsku, no ale to z tekstu to oczywiście gadałem tam po angielsku. Nie będę tłumaczyć, oczywiście, bo nie ma słów i nie znam za bardzo tak dobrze angielskiego. No ale dobra. Tutaj niech se leci, ja wam to skrócę. Ten to jest jakaś taka dobra maska i jej brat, ten Uka Uka, to właśnie to jest jej brat, przyszedł tutaj na tą planetę, czy ziemię, jak to można nazwać, i chce zniszczyć Bandicoot, czyli nas, czyli Crasha i Coco, jego siostrę. No w sumie streściłem. No i tutaj będzie, o właśnie, to jest ta Uka Uka, ten to Aku Aku, a ten tutaj łysy to jest doktor Neocortex. Główny taki. Dobra, ja to przyspieszę. Gra bardziej zręcznościowa. No, zręcznościowa w sumie. No to grajmy. Mm. Okej. No jesteśmy tutaj i teraz mamy tak. Y, tutaj będziemy musieli iść, tutaj i tutaj, a, i tutaj. Ale to wszystko jest zamknięte, bo najpierw musimy tylko tutaj. W każdym są po... Y, w każdym takim miejscu jest właśnie pięć misji, czy zadań, jak to to chce nazwać, i jeden boss. Y, no zaczynamy oczywiście. Gramy różnymi postaciami. Raz Coco, a raz Crash. Pierwsza to jest właśnie ten Toad U. Nie widzę za bardzo. Ulaj, Ulej chyba, tak. No i tutaj będziemy też z Crashem. No i oczywiście będę nagrywał jeden odcinek na jedną misję. Lepiej, szybciej będziemy się wrzucać dzięki temu. Ile tych jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możecie sobie przeliczyć pięć razy sześć i wam wyjdzie, ile w sumie będzie odcinków. No to zaczynamy. Pierwsza oczywiście nie jest trudna. Jak sobie sam grałem, w, jak byłem mniejszy i grałem, to, to z łatwością przechodziłem.
Nie traciłem H P, H P, no, nie traciłem życia. Nie, jak teraz pójdzie, ja to przyspieszę, on tam będzie pieprzył, coś tam bez sensu. No dobra. Czekajcie, muszę sobie... Yy, dobra, tu jest to. No. Cholera. No to idziemy. Myślę na chwilę przerwę nagrywanie, by ustawić sobie, bo miałem złe ustawienie. Ale jestem z powrotem. O! Trochę. Dobra, tego już nie dostanę. Jabłka są po to, by jak się będzie mieć sto tych jabłek, to wtedy dostaje się jedno życie więcej. Okej, właśnie stąd można jabłka, tak o można. A, o, są jeszcze takie skrzynki, to one y, dają właśnie tę maskę y, Aku Aku. I, czyli takie, taka ochrona można powiedzieć, że jak nas zaatakuje, to nie tracimy y, właśnie szansy, a takie C to jest y, checkpoint. Pewnie każdy wie, co to jest checkpoint, powinien w każdym bądź razie wiedzieć. Jakby ktoś nie wiedział, no to mówię, że właśnie pięć żyć. Checkpoint to y, szybki zapis, można powiedzieć. No. O, szybki zapis. No niedokładnie, no ale coś w tym stylu. Oczywiście będziemy, o, trochę lepsze dostawać takie. Na razie są tylko takie, a później będą troszeczkę lepsze. Te ataki. O! Na niego trzeba uważać, jak widzicie, dostałem, ale życia nie straciłem, bo miałem tą maskę Aku Aku, a tu jest właśnie taki piedestał y, bonus. Wtedy będzie można jabłka zdobyć. Odcinek powinien trwać max dziesięć minut, po dziesięć minut powinny trwać. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać seria. O, bonus właśnie. Mi się bardzo podoba ta gra. No, jak skończę Crasha, to być może spróbuję y, nagrać y, Pokémony, ale y, Diament i Perła, czyli platynowa wersja. Y, albo po prostu nagram y, też y, grę z PlayStation Spyro. O takim smoczku. Może też niektórzy znają. No i to zobaczymy jak czas. Nie chcę wyprzedzać nie wszystkiego, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Już jak wcześniej nagrywałem, to miałem taką przerwę, to już zrobiłem ile tych serii miałem tam. Portal, Infernal, no i co, żadnej nie dokończyłem i nie wiem, czy dokończę. Na razie nie zapowiada się na to. Na razie chcę skończyć J D. J D, Mafię. No i oczywiście Crasha, to jest mój cel. A nie nagrywać dziesięć gier naraz, a później ich nie kończyć. Hmm.
Tutaj te, ja nie lubię tych y, żab, bo mnie często denerwują i atakują. Udało się. <laughs> No to już jest w sumie koniec, już niedaleko. Jak widzicie, krótkie będą. No to to właśnie tylko pierwsza część. Gra nie jest jakaś super trudna, do łatwych też nie należy, no oczywiście tylko początki. No mamy też kryształ, ten kryształ do czegoś tam jest potrzebny. Nie wiem do czego, ale to oznacza, że już blisko jest yy, koniec. No właśnie, i to już tutaj. No, jak widzicie, nie wiem ile to trwało. trzy minuty może? Yy, okej. No i czterdzieści jeden na czterdzieści jeden. No i wchodzimy. I dziewięćdziesiąt trzy jabłka, czy jabłka. Zapomniałem, jak to się, się mówi. Jabłka, tak? Chyba tak. No i mamy kryształ. I kolejna misja to już jest w następnym odcinku. Wiem, że to krótkie, no ale będą też dłuższe, nie martw. Tu będziemy też Crashem. O, ten już ładnie lubię. No to mam nadzieję, że się podobał odcinek. Więc oceniajcie, komentujcie i oczywiście subskrybujcie.